Czy ta kampania będzie właśnie taka wyciszająca emocje, czy jednak będzie brutalna?
Nie, nie, będzie brutalna i proszę zauważyć, że profesor Andrzej Nowak, który miał zapowiedzieć pana Nawrockiego jako kandydata, mówił o tym, o tej konieczności zakończenia wojny, a Jarosław Kaczyński powiedział wprost: jesteśmy na wojnie, jest wojna, musimy walczyć. I kilkakrotnie to powtórzył, wojna polsko-polska, więc mam jak najgorsze przeczucia, jeżeli chodzi o sposób prowadzenia tej kampanii. On będzie właśnie wojenny i nic nie wskazuje na to, żeby pan Nawrocki zmienił tę retorykę, czy zmienił kierunek tego, takiej właśnie tego rodzaju konfrontacji. No, Jarosław Kaczyński podzielił Polaków przecież na lepszy i gorszy sort. Znów się pojawiły zwroty o tym, że komuś brakuje polskiego genu, że ktoś nie reprezentuje polskich wartości patriotycznych.